Będzie dwójka, bo w tej chwili mamy informację w ramce F I S, że nie wystartuje Daniel Huber, a zatem wiemy już, że Paweł Wąsek na podium, ale dalej walczy o jak najwyższe lokaty. Teraz atakuje Ren Nikaido. Zdolny Japończyk, on będzie groźny i skacze bardzo daleko. Jest wielce zadowolony reprezentant kraju kwitnącej wiśni. No wiemy, wiemy jak duży to jest talent, dziewięćdziesiąt sześć metrów. Jaką on miał przewagę nad Pawłem Wąskiem? trzy i cztery dziesiąte punktu. Teraz jeśli chodzi o warunki, no te były niekorzystne, zatem tutaj zyska sporo Nikaido. No i musimy poczekać na wszelkie przeliczniki, ale może Japończyk objąć prowadzenie.
trzy i pół metra krócej, a zatem siedem punktów w tym elemencie traci do Polaka. Łączna nota. No, czekamy, jak ta klepsydra się napełni. No, wyżej o dziewięć dziesiątych punktu. Paweł Wąsek będzie na podium, ale nie będzie na jego najwyższym stopniu.